Dzień dobry w poniedziałek szesnastego lu- lutego. <laughs> I tak, szesnastego lutego, brawo. Dzień dobry w poniedziałek szesnastego grudnia. Dzisiaj otwieramy dwie paczuszki. Tak, bardzo dobrze, sprytni obserwatorzy zgadli, że w niedzielę nie otwieraliśmy paczki. Wczoraj był jakiś ciężki dzień, ja strasznie nie miałam siły i nie nagrywałyśmy nic, w związku z czym dzisiaj <laughs> nagramy dwie paczuszki. Um.
Mamy gościa. Dzień dobry.
Kto to?
Paździur.
A tylko mi przestrasz owsinia, to dostaniesz po uszach. Destruktor. Patrz, teraz będzie się ocierał wszystko.
Zaczyna się.
Dziwak. Chodź, paździur. Ks, ks. Chodź. No chodź tutaj. Chodź. Hop. No chodź. No chodź szybciutko. Chodź tutaj. Dzięki. Dzięki <laughs> za współpracę. Dzięki za współpracę. To tak jak powiedziałam, dzisiaj mamy dwie paczuszki. Paczuszka piętnaście i szesnaście. Zaczynamy od piętnastki. Dzisiaj będzie szybko. Tak sobie myślę. O!
Paździur! Weź się o to, chociaż nie ocieraj. O tu idź.
Paździur zaatakował puszkę. Widzisz, i ty przychodzisz tutaj i rozwalasz całą atmosferę. Ja się ucieszyłam z paczki, a teraz z czego ja mam się ucieszyć? Dobra, wracamy do ucieszenia. <laughs> Wracamy do ucieszenia, bo paczuszka jest naprawdę świetna. Dzisiaj jest też mój jeden z ulubionych elementów, czyli zadanie. I co mamy w paczuszce? Ja już widzę, słuchajcie, że tak, jest mulinka trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Tak, znasz się na tym? Dobra. Są oczywiście moje śliczne naklejkowe kotki. Ktoś tu mnie ostatnio pytał w komentarzach, ile ja już mam tych naklejek. I wiecie, naprawdę mam ich bardzo dużo. Ja mam wrażenie, że jeszcze trochę, tak, Paździuniu, będziemy mogli tapetować nimi ściany. A ja mam, słuchajcie, czarne ściany w gabinecie, więc po prostu te naklejki będą wyglądały miodzik. Jest, słuchajcie, coś prześlicznego, zachwycającego i cudownego w moim ulubionym kolorze, czyli w czarnym. O, i tutaj są jeszcze piękne dyniowe naklejki. Wow, ale dzisiaj bogactwo. Spójrzcie, jakie śliczne. Mam nadzieję, że się będzie ostrzyć.
Super. I słuchajcie, dzisiaj jest przepiękny magnesik, po prostu sztosik. <laughs> Halloweenowy kotek, czarny, z dynią. Przefantastyczny, coś cudownego. Śliczny. Dziękuję, Aniu. <laughs> Te twoje magnesy są... Wiecie, co dla mnie jest też takie fajne w tych paczuszkach, że to jest taka pamiątka, która zostaje później już na całe życie. Będziesz patrzeć na coś, brać coś do ręki, używać czegoś i przywoływać sobie tą taką fajną, świąteczną, przedświąteczną w zasadzie atmosferę. Jest po prostu przecudowne. To jest paczuszka. A zobaczymy, co jest w zadaniu. To zadanie zawsze mnie tak przestrasza. O, nie jest takie straszne. A powiedz o tym, co najbardziej lubisz haftować, jakie motywy, jakimi kolorami i tym podobne. Co ja najbardziej lubię haftować? Hmm. Na pewno koty. I to jest w ogóle bezapelacyjne. Koty i domki. To są chyba jakieś takie dwie rzeczy, które zawsze bardzo, bardzo mocno przyciągają moją uwagę, kiedy patrzę na jakiś tam schemat. Sprawia mi to dużo radości. Domki może dlatego, że nie wiem, ciągle marzę o jakimś takim na brzegu jeziora, w środku lasu, żeby taras mi wychodził w jezioro. Ale to by było. Więc te domki. I tak może jako taka... Takie, nie, nie, nie wiem jak to się... <clears throat> nie wiem jak to się nazywa.
Nie mogę się wykrztusić.
Nie mogę się wykrztusić. <laughs> Ale że tak wiecie, haftuje się coś z taką intencją, że tak jakby ten haft miał sprawić, że w świecie zaczną dziać się jakieś różne magiczne rzeczy i nasze marzenia będą się spełniać. Więc e, może dlatego. Ostatnio też trochę odkrywam, słuchajcie, kwiaty, bo ja zawsze do kwiatów jakieś takie miałam... Bardzo je lubię w naturze, ale, ale w hafcie jakoś tak mnie zawsze omijały. I to są chyba takie rzeczy, które ja najbardziej lubię haftować. Chociaż prawda jest taka, że jeśli ktoś coś haftuje, to mnie wszystko zachwyca i na wszystko patrzę, ale z wyborem tego wzoru do haftu to jest chyba tak jak wiecie z meblami na przykład, że bardzo mi się podobają białe meble u kogoś, a jak mam u siebie w domu, to wybieram wszystkie ciemnobrązowe albo czarne, bo takie najbardziej lubię, nie? To tyle. Teraz będzie paczuszka numer szesnaście. Szkoda, że nie możecie zobaczyć, co paździór robi z drugiej kamery. Ten czubek. Paczuszka numer szesnaście. O kurka blaszka. <laughs> Ale śmieszne. Słuchajcie, w paczuszce numer szesnaście to jest dopiero fiku miku. <laughs> Skąd wy bierzecie takie rzeczy? Panka, jak będziesz chciała sobie kiedyś spiąć jakieś dokumenty, to dam ci do spięcia kota. <laughs> Ale śliczne. Piękne naklejeczki. <laughs> Tym razem takie vintage'owe, śliczne. E, mam nowe pazy. Do tej kamery. Do tej. Do tej. Pani mi zrobiła. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj dzisiaj w tej paczce jest fajnego. <laughs> Takie spinacze do spinania papieru i one są kotkowe. No przecież to jest w ogóle... Ja nie wiem, że ja całe życie żyłam nie mając tego. <laughs> Coś cudownego. Nigdy takich nie widziałam. Nie wiem, zdradźcie może, gdzie wy kupujecie takie rzeczy, bo to w, w moim świecie to takich nie ma. Piękne. Mikołajko, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Ja ciągle <clears throat> robię takie coś, bo mi coś ciągle w gardło włazi. Nie, to głupio brzmi, to się, to się wytnie. I dzisiaj mam dla Was chyba taką małą, właściwie to nie wiem, czy zagadkę, czy prośbę, bo z Blanką tak ustalałyśmy, ale chyba nie spotkałyśmy się w połowie drogi, bo wiecie, że to klaskanie tutaj tak się często przewija na tych naszych filmikach i mieliście tę okazję zobaczyć. I mnie bardzo ciekawi, czy wy wiecie, dlaczego my tak klaszczemy i po co to robimy. I to było takie moje zapytanie. Z kolei Blanka powiedziała, wiesz, ludzie na pewno będą wiedzieć, dlaczego my tak to robimy, więc może niech wymyślą takie najśmieszniejsze przykłady tego, dlaczego my w ogóle klaszczemy. Więc proszę, wybierzcie sobie coś, co będzie dla was ok. I albo podzielcie się swoimi spostrzeżeniami i refleksjami odnośnie tego, dlaczego my klaszczemy, a jak wiecie, dlaczego klaszczemy, to może wymyślcie jakąś w ogóle śmieszną historię, po co to się robi. A do mnie już frunie paczuszka, bo InPost przysłał mi dzisiaj wiadomość, więc dla najciekawszej odpowiedzi, najśmieszniejszej odpowiedzi albo dla właściwej odpowiedzi, jeszcze nie wiemy, wszystko ustalimy w trakcie. Rozlosujemy jakiś mały prezencik i mam nadzieję, że tym chociaż troszkę podzielimy się z Wami częścią tej takiej naszej radości i zabawy z rozpakowywania paczuszek. Także ja Was bardzo, bardzo zachęcam do tego, żebyście trochę uruchomili swoją kreatywność, a ja żegnam się z Wami do jutra, czyli do wtorku. Cześć! O kurde! <laughs> To było dobre. <laughs> Dzień dobry. Mija wtorkowy wieczór, więc najwyższy czas, żeby zobaczyć, co jest w siedemnastej paczuszce. Marysia pokazywała ostatnio w swoich kalendarzach, jak bardzo ładnie Antek dobrał się do jej kalendarza. No i ja nie jestem absolutnie gorsza. Dzisiaj jak weszłam do mojego pokoiku nagrań, słuchajcie, to pudełeczko z moimi prezencikami leżało na podłodze. Natomiast paczuszka numer siedemnaście, czyli dzisiejsza paczuszka, proszę, jakie ma piękne ślady po pazurkach w ogóle. Mm, hmm, hmm. Tak, tu są z przodu ząbki, jak w kasowniku kiedyś w autobusie od biletów. Tu porwany, no któryś się dobrał. Zastanawiam się, czy owsino, czy paździurek. Na pewno któryś z nich. No to co? Żeby już nie niecierpliwić się i kota również, który śpi obok, Zobaczymy, co jest w naszej siedemnastej paczuni. Ojejku! Ale śliczne. <laughs> Tak, kocie naklejki to już jest w ogóle tradycja. Myślę, że jakby w którejś paczuszce ich nie było, to byłoby mi strasznie przykro. Czekajcie, ułożę je jakoś ładnie na rączce. Na rączce. Mm, so sweet. Takie kociaczki. O, ten jest śliczny. Ten wygląda prawie jak paździurek. A w sumie bardziej ten, bo ten jest taki na żarty. Piękny. <laughs> Grubasek. Tak paziur wygląda po kolacji. Dobra. A słuchajcie, w drugiej paczuszce są dwie śliczne rzeczy. Jedna z tych rzeczy to jest... Na, na, najpierw zasłonię i pokażę Wam mniej piękną rzecz, chociaż równie piękną. Przepiękny, czerwoniutki guziczek. Śliczny. Uwielbiam te drewienkowe guziczki, wiecie? A druga przesłodka rzecz, aż w ogóle, słuchajcie, trudno w to uwierzyć, że można coś takiego wykombinować. Zobaczcie, jaki śliczny magnesik. No coś pięknego. No coś przepięknego. Cudowny. <laughs> Ale śliczny. Ja muszę chyba się z Anią tutaj pokonsultować na temat różnych rzeczy. Ona mi musi, ona mi musi zdradzić parę sekretów swoich branżowych. Koniecznie. <laughs> Prześliczny magnesik. Dziękuję pięknie, Aniu. I co? To by było na tyle, ale nie, to nie będzie na tyle, bo jeszcze tak, przyszłam Wam pokazać jeszcze dzisiaj Andzika. Andzik, słuchajcie, ma już pięknie wyklejoną nóżkę, obklejony jest pięknie filcem i mieszka na kominku. Jest naprawdę śliczny, cudowny, słodki. Widać go w laniu? Widać go. Tak się cieszę, że go wyhaftowałam. Pamiętacie, jaki miałam na początku plan, że ja go być może będę haftować w święta, a jak dostałam w zadaniu kalendarzowym zadanie, żeby wystartować z jakimś haftem, to pomyślałam, że nie ma na co czekać. No i takim oto cudem jest Andzik. Dzisiaj y, troszeczkę krzyżykowałam Mill Hilla, jeszcze Wam go nie pokażę. Myślałam, że go skończę do świąt, ale chyba nie ma opcji. Wykończyłam dzisiaj zawieszki od, nie wiem od czego, może Work Designs albo nie wiem co. Nieważne od czego. Podkleiłam je, znaczy wiecie, nie, nie zrobiłam jeszcze zawieszek, bo będę je wieszać chyba na haczykach, ale zobaczcie, jakie one są cudowne. Pierwszy jest ciastek. Podkleiłam je filcem i tak trochę zrobiłam takie kolorowe filce w zależności od tego, jaka zabaweczka, jaka zawieszka. Więc to jest ciastek, to jest aniołek. Ostatni, którego, którego skończyłam przedwczoraj, Mikołaj.
Bałwanek. Bałwanek jest na zielonym filcu. Ups, kotek. Kotek jest na czerwonym. <laughs> I ostatnia zabaweczka to kardynałek. I słuchajcie, jak przyklejałam filc do kardynałka i jak już go tutaj wycięłam, to ogarnęłam, że nie wyhaftowałam jednego elementu, ale było już za późno, bo na tym domku tutaj powinien być jeszcze komin, a tego komina nie ma. <laughs> Także takie zabaweczki. Więc tu pochwaliłam się zabaweczkami, pochwaliłam się Andzikiem, no to jeszcze pokażę Wam, co dzisiaj przyszło. Ponieważ przyszła dzisiaj do mnie paczuszka, no to pochwalę Wam się od razu tym, znaczy pochwalę się Wam, no może nie pochwalę, zaprezentuję Wam to, co będzie do wygrania w naszym, nie wiem, wyzwaniu, pytaniu zagadce, nie wiem, nazwijmy to nie wiadomo jak. Więc pierwszy taki zestaw, który będzie, to będzie taki zestaw z hieną. Te zestawy są teraz bardzo fajne, wiecie, one są mega popularne i powiem Wam, że jak one przyszły, to ja byłam mega, mega zaskoczona tym, jakie one są, słuchajcie, ogromne. Zobaczcie, to jest moja ręka, a to jest w ogóle całe, po prostu całe zajmuje rękę. Ja jak widziałam na zdjęciach te, te zwierzątka, to mi się wydawało, że to takie puszki okruszki, nie? A one są naprawdę mega pokaźnych rozmiarów, są naprawdę świetne. Więc jedna jest hiena, a drugi zestaw to jest z moimi ulubionymi koralikami. Taki zestaw e, z nożyczkami. Tam są mulinki, a tutaj są koraliki. No i teraz tak, jeszcze raz tylko na szybciutko przypomnę. Losować czy wybierać odpowiedzi będziemy w czwartek, bo w czwartek wyjdzie następny vlogasek. No i czego oczekujemy? No tego, że albo napiszecie odpowiedź na to, dlaczego my klaszczemy na tych filmikach, swoje jakieś fantazje, pomysły, dlaczego my to robimy, a jeśli po prostu wiecie i dla Was odpowiedź na takie pytanie będzie po prostu nudna i bezsensowna, to wymyślcie może, nie wiem, najśmieszniejsze jakiś pomysł na to, dlaczego my to w ogóle robimy, po co my ciągle jak te czubki klaszczemy przy tych, przy tych nagraniach. Także ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że te zestawy, które tutaj dzisiaj przyniosłam, o, hiena leży na boczku zamiast siedzieć, będą dla Was taką miłą zachętą i być może dla kogoś będą taką świąteczną niespodzianką. Dlatego chciałabym, żebyśmy to zrobiły w czwartek, bo tak jak to wyślemy w piątek rano, to jeszcze jest bardzo duża szansa na to, że do świąt te zestawy do Was dotrą i być może ktoś pohaftuje trochę, wspominając naszą grudniową przygodę. No dobra, to na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w czwartek. Cześć!